Witam Państwa. Przedstawiam Państwu nowe urządzenie – fotel relaksacyjny. Jest to urządzenie wielofunkcyjne, wykonane w formie nowoczesnego fotela. Służy ono do ćwiczeń profilaktycznych i rehabilitacyjnych, a przy tym pełni również rolę fotela użytkowego, na przykład gabinetowego. Jako urządzenie profilaktyczno-rehabilitacyjne fotel pełni liczne funkcje prozdrowotne, takie jak ćwiczenia ruchowe w domu, wspomaganie i zwiększanie skuteczności wykonania na przykład porannej rozgrzewki, przygotowania do wysiłku wszystkich organów ruchu człowieka, wykonywanie masażu odcinków grzbietowego i lędźwiowo-krzyżowego kręgosłupa oraz mięśni przykręgosłupowych, aktywizowanie i wzmocnienie mięśni nóg, bioder, klatki piersiowej, grzbietu, relaksacja, odprężenie fizyczne i nerwowe. Jak to działa? Budowa fotela dzięki przemyślanej, opatentowanej konstrukcji umożliwia wykonywanie ruchów mięśni i układu kostno-stawowego nóg i tułowia, w czasie których dochodzi do ich aktywacji, wzmocnienia i korekcji. Sposób wykonywania ćwiczeń. Sposób wykonywania ćwiczeń jest bardzo prosty, wręcz intuicyjny. Ćwiczący, siedząc w fotelu i wykonując nogami i tułowiem ruchy wyprostno-przykurczowe, uaktywnia swe ciało i jednocześnie uruchamia mechanizm ruchowy fotela. W czasie tych ćwiczeń plecy poruszają się ruchem posuwisto-zwrotnym po oparciu, w którym są zamontowane specjalne wymienne zestawy rolek masujących, dokonując tym samym ich masażu. W czasie zabiegu, siedząc, ćwiczący przyjmuje naprzemiennie pozycję od maksymalnie wyprostowanej do maksymalnie skurczonej. Ćwiczyć można z różną intensywnością w zależności od potrzeb i sił oraz koncentrując ruch na wybranych partiach pleców i części ciała. Włożona w ćwiczenia wielkość wysiłku fizycznego zależy od woli ćwiczącego, dając mu pełen komfort dostosowania ich intensywności do swych możliwości, zapewniając jednocześnie tak potrzebny dla zdrowia ruch. Jakie skutki lecznicze wywołują ćwiczenia na fotelu? Zabieg wykonywany przy pomocy fotela relaksacyjnego jest rodzajem masażu mechanicznego, łączącego w sobie funkcje ćwiczeń fizycznych nóg, rąk, stawów z masażem suchym tułowia i bioder. Zabieg taki, powtarzany wielokrotnie, a zwłaszcza stosowany codziennie, przynosi liczne efekty zdrowotne jak koryguje ułożenie kręgów kręgosłupa, wzmacnia mięśnie okołokręgosłupowe, koryguje i nawet eliminuje ewentualną skoliozę kręgosłupa lub tak zwane płaskie plecy, eliminuje bóle mięśni grzbietu, częsta dolegliwość zawodowa, usuwa napięcie mięśniowe pleców, bioder, nóg. Aktywizuje i usprawnia stawy nóg i bioder, krążki międzykręgowe.
Korzystnie oddziałuje na nerwy rdzeniowe i ich sploty. Wpływa na autonomiczny układ nerwowy, regulując jego czynność, łagodząc stres, napięcie nerwowe. Działa odprężająco. Poprawia sylwetkę. Eliminuje otyłość. Poprawia ogólną sprawność ruchową. Komu, w jakich sytuacjach zalecane są ćwiczenia na fotelu? Fotel jest przeznaczony dla wszystkich, bowiem każdemu potrzebny jest ruch dla zdrowia, a zwłaszcza dla osób mających problemy ze stawami biodrowymi lub mających problemy z kręgosłupem, pracujących w jednakowej pozycji, na przykład praca biurowa, na taśmie produkcyjnej jako kierowca, o zmniejszonej sprawności ruchowej, będących w trakcie rehabilitacji po zabiegach ortopedycznych, przebywających w domach opieki dla ludzi starszych, niepełnosprawnych. Dla młodzieży do porannego rozruchu przygotowującego do wysiłku, do regeneracji po wysiłku. Wielką zaletą fotela relaksacyjnego jest to, że jest on elegancki, lekki, poręczny i może być używany w domu, biurze, sanatorium, spa i tym podobnych. Dziękujemy Państwu za uwagę i poświęcony czas.